Trzęsienie ziemi w Portugalii i pożary szalejące w Brazylii. Scena jest przerażająca. Obrazy są wstrząsające. Ogłuszający dźwięk wiatru, siła huraganów i płomienie pochłaniające wszystko wokół. Ribeirão Preto, dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dokładnie godzina siedemnasta dwadzieścia, a chaos się rozprzestrzenia. Co się dzieje?
Pitamy Zaka Kawani.
Ci, którzy wyspowiadali się, wyspowiadali się, a ci, którzy tego nie zrobili, być może już nie będą mieli tej szansy. Ci, którzy wierzyli w Boga do tej pory, umocnili swoją wiarę, a ci, którzy nie wierzyli, mogą odczuwać, że czas na to się kończy. Wydaje się, że koniec świata, o którym tyle razy mówiono, teraz szybko się zbliża. Boże mój, co za horror! Ludzie zaczynają biec, a wielu zastanawia się, czy jeszcze mamy czas. Czy uda nam się uciec przed tymi próbami? Dym, który pokrywa niebo, sprawia, że wygląda to na apokaliptyczny scenariusz i nie ma dokąd uciec. Spróbujmy zachować spokój, włączyć alerty bezpieczeństwa i postępować zgodnie z instrukcjami władz. Najbardziej uderzające jest to, że ten gęsty dym, który pokrywa miasto Ribeirão Preto, pochodzi bezpośrednio z São Paulo. Zabójcza kombinacja niszczycielskich pożarów lasów i silnych wiatrów przyniosła tę duszącą mgłę aż do dystryktu federalnego, wywołując poczucie pilności i rozpaczy. Tutaj, w dystrykcie federalnym, również już zmagaliśmy się z lokalnymi pożarami, ale teraz sytuacja się pogorszyła. Wiatr roznosi płomienie i dym z São Paulo, co sprawia, że atmosfera stała się jeszcze gęstsza i bardziej toksyczna. dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku gigantyczna plama tlenku węgla pokryła rozległy obszar kraju, rozciągając się od północy po południowy wschód, przechodząc przez centrum zachodnie. Obrazy z aplikacji monitorujących jakość powietrza są alarmujące, pokazując niebezpieczne stężenie szkodliwych cząsteczek. Najbardziej krytyczne ogniska znajdują się w regionie Porto Velho i w okolicach Ribeirão Preto, gdzie ponad trzydzieści miast jest w stanie ekstremalnego zagrożenia. Ta sytuacja wymaga nie tylko działań fizycznych. Musimy połączyć nasze głosy w modlitwie, prosząc o miłosierdzie i ochronę dla naszego kraju. Brazylia błaga o cud, a teraz jest czas, aby zwrócić się ku niebu. Niech Matka Boża spojrzy na te dotknięte regiony i przyniesie ulgę tak wielu zagrożonym życiom przez płomienie i zniszczenia. Wciąż nie wiemy, czy te pożary mają kryminalne pochodzenie, ale Policja Federalna już bada możliwe przyczyny. Czekając na odpowiedzi, naszą największą bronią jest modlitwa. Wiele osób jest zmuszonych do opuszczenia swoich domów, marzeń i bezpieczeństwa. Całe rodziny są w ucieczce, a dewastacja na tym się nie kończy. Oprócz ludzkich strat, niezliczone zwierzęta zginęły w tych bezlitosnych płomieniach. Jakby tego było mało, Europa również zmaga się ze swoimi wyzwaniami. W Portugalii trzęsienie ziemi o magnitudzie piątego kwietnia wstrząsnęło krajem nad ranem dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Służba Geologiczna Stanów Zjednoczonych odnotowała wstrząs, który miał miejsce około piątej jedenaście rano, czasu lokalnego, na głębokości dziesięć kilometrów. Media społecznościowe szybko zapełniły się relacjami przestraszonych mieszkańców, którzy obudzili się, czując drżenie ziemi pod stopami. Zamieszanie, strach i poczucie bezbronności były powszechne. Instytut Morski i Atmosferyczny w Portugalii również zarejestrował wstrząs, z nieco mniejszą magnitudą piątego marca i na głębokości szesnaście kilometrów. Trzęsienie było odczuwalne w niemal całym kraju, z wyjątkiem niektórych regionów na północy. Nawet niektóre części Hiszpanii odczuły wstrząs. W takich chwilach jesteśmy wezwani do refleksji. Co robimy, gdy chaos nas otacza, a nieznane nas przeraża? Odpowiedź tkwi w sile wiary. Kiedy wszystko wydaje się rozpadać wokół nas, w modlitwie znajdujemy siłę i nadzieję. W samym środku tej burzy, zarówno dosłownej, jak i duchowej, zwracamy się o ochronę do Najświętszej Maryi Panny, naszej kochającej Matki i wiernej orędowniczki. O Najświętsza Dziewico, Matko Boga i nasza, błagamy Cię z całego serca. Spójrz na swoje dzieci, szczególnie na tych, którzy w tej chwili cierpią z powodu pożarów w Brazylii i trzęsienia ziemi w Portugalii. Wielu jest zrozpaczonych, nie wiedzą, dokąd pójść ani co robić. Rozciągnij nad nimi swój płaszcz ochrony, przynosząc pokój i spokój, które tylko Twoja obecność może dać. Wstawiaj się u swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby On zesłał na ziemię swoje nieskończone miłosierdzie i aby próby zostały złagodzone. Uspokój serca strapionych i przynieś pocieszenie tym, którzy stracili wszystko. Wielu jest bezdomnych, bez rodziny, bez nadziei. Ale wiemy, że pod Twoim płaszczem nadzieja się odradza. Ty, która jesteś matką nas wszystkich, znasz nasze bóle i udręki. Ty, która trzymałaś dzieciątko Jezus w swoich ramionach, trzymasz również nasze życie z czułością i troską.
Nie opuszczaj nas w tej chwili udręki. O niepokalana Matko, pełna łaski, zwracamy się do Ciebie z pełnym zaufaniem, ponieważ wiemy, że jesteś naszą obrończynią w próbach i obrończynią przed złem. Ty, która zawsze słyszysz wołanie strapionych, oddal od nas wszystkie niebezpieczeństwa, które nas otaczają, zarówno widzialne, jak i niewidzialne, fizyczne i duchowe. Tak jak ocaliłaś wiele żyć w przeszłości, prosimy Cię teraz o pomoc, oddalając pożary, uspokajając trzęsącą się ziemię i przynosząc tak upragniony deszcz, aby ugasić płomienie. Wierzymy w Twoje potężne wstawiennictwo, dlatego błagamy Cię, chroń Brazylię i Portugalię, błogosław te narody swoją łaską i miłosierdziem i obdarz nas pokojem, którego tak bardzo pragniemy. Pod Twoim macierzyńskim płaszczem wiemy, że będziemy bezpieczni, nawet w obliczu największych prób.
Amen.
Matko Boża, w tym momencie pełnym bólu i niepewności, wznosimy nasze głosy w modlitwie i prosimy Cię, abyś prowadziła każdego z nas swoją nieskończoną miłosierdzą. Obdarz nas siłą potrzebną do stawienia czoła tym trudnościom, które zdają się miażdżyć nasze duchy, oraz nadzieją, że uwierzymy w lepszą przyszłość. Spójrz, Najświętsza Matko, z miłością na wszystkie rodziny, które cierpią, na dzieci, które są bezdomne i opuszczone, oraz na tych, którzy stracili swoje domy i dobytek. Niech Twoja obecność będzie dla nas schronieniem duchowym, niebiańskim płaszczem, który ochroni nas przed wszystkimi burzami i niebezpieczeństwami, które napotykamy. Oddal od nas wady, które nas osłabiają, zarazy, które nas nękają, oraz niebezpieczeństwa, które krążą wokół naszego życia i naszych bliskich. Oświeć swoją boską światłością ścieżki, po których kroczymy, abyśmy mogli trwać mocno w wierze, zawsze ufając Twojemu wstawiennictwu. Wśród tego całego chaosu i zniszczenia, niech poczujemy Twoją rękę, która nas prowadzi, przynosząc ulgę naszym strapionym serkom i wzmacniając naszą wiarę, która często upada wobec tylu tragedii. Niech Twój pokój spłynie na każdego z nas, uspokajając nasze dusze i dając nam pewność, że pod Twoją ochroną niczego nam nie zabraknie. Błagamy Cię, kochana Matko, bądź naszą tarczą i naszym światłem. O Mary Joe, Matko Miłosierdzia, strażniczko wiary i wieczna przewodniczko wszystkich chrześcijan, z pokorą nadal błagamy, aby Twoje wstawiennictwo nigdy nie ustało. Tak jak chroniłaś Dzieciątko Jezus w swoich ramionach, chroń teraz święty Kościół Boży, który stoi w obliczu wielu wyzwań i pokus, oraz chroń wszystkich wiernych, abyśmy mogli trwać mocno przeciwko podstępom wrogów i przeciwnościom, które nas otaczają. Twoja obecność daje nam pewność, że nie jesteśmy sami w naszych bitwach i że pod Twoją stałą opieką możemy stawić czoła wszystkim próbom z odwagą i niezachwianą wiarą. Broń nas, o Najświętsza Matko, przed ciemnościami, które próbują oddalić nas od Boga, i wspieraj nas w naszych codziennych zmaganiach, abyśmy, idąc za Twoim przykładem cnotliwego życia, mogli osiągnąć wieczne szczęście w niebie. Naucz nas żyć godnie i pobożnie, zawsze dążąc do podobać się Panu w każdym naszym działaniu i słowie. Niech Twoje wstawiennictwo prowadzi nas na tej drodze do świętości, aż do dnia, w którym z Twoją łaską połączymy się z Tobą w wiecznej chwale.
Amen.
Kontynuujmy, drodzy bracia i siostry, w modlitwie i oddaniu do Najświętszej Maryi Panny, która nigdy nas nie opuszcza i zawsze jest naszą przewodniczką i obrończynią. Nauczyła nas, przez wieki, ufać sile modlitwy, a teraz bardziej niż kiedykolwiek musimy wzmocnić to zaufanie. To jest moment, aby duchowo się wyciszyć i podnieść nasze błagania, wołając za Brazylię, Portugalię i wszystkie narody oraz ludy cierpiące z powodu katastrof, strat i nieszczęść. Niech Najświętsza Maryja Panna, w swojej nieskończonej dobroci, otoczy każdego z nas swoim ochronnym płaszczem, oddalając nasze udręki i przynosząc nam pokój oraz bezpieczeństwo, którego tak bardzo pragniemy. Módlmy się z gorliwością, ufając, że przez wstawiennictwo naszej Pani zostaniemy wysłuchani, a jej ochrona nas wzmocni. Niech jej światłość rozjaśnia nasze życie, rozpraszając ciemności i prowadząc nas drogą pokoju i wiary. Najświętsza Maryjo Panno, módl się za nami teraz i zawsze, a Twoje błogosławieństwo niech będzie z nami przez cały czas.
Amen.